Dzisiaj zajmiemy się też wielkościami wektorowymi i skalarnymi. I może od razu zaczniemy od definicji wielkości skalarnych i wektorowych, powiemy, co to jest. Czyli w ogóle w fizyce wielkości mierzalne dzielimy na skalarne i wektorowe. Jest oczywiście, to jest taki podział znany ze szkoły średniej. Taki podział faktyczny to oczywiście i skalar, i wektor są tensorami i później są jeszcze, oprócz skalarów i wektorów rozróżniamy tensory, ale o tym w szkole średniej nie ma, tylko mówię, że i przekazuję informację, że i skalar, i wektor są tensorem, zależy tylko od tego, jakim tensorem jakiego rzędu i wtedy wiemy, czy to jest skalar, czy wektor, czyli to są wielkości powiązane. Natomiast w szkole średniej mamy do czynienia z rozróżnieniem tylko i wyłącznie na skalar i wektor. I idąc dalej, w zależności od tego, czy oprócz wartości liczbowej mają także kierunek i zwrot. Tak się je rozróżnia, czyli skalar nie ma kierunku i nie ma zwrotu, ale ma wartość, natomiast wektor ma oprócz wartości także kierunek i zwrot. I na tym myślę, że możemy zakończyć w sumie taki ogólny zarys. Teraz może definicja naukowa, tak zwana naukowa, bo to moja definicja, czyli definicja polegająca na opisie i wprowadzona po to, żeby była zrozumiała, czyli wielkość skalarna to jest jednoznacznie określona przez swoją wartość liczbową i jednostkę wartość. Tak, czyli wielkość skalarna to jest jednoznacznie określona przez swoją wartość liczbową i jednostkę. Wielkość wektorowa natomiast to określona przez wartość liczbową, kierunek, zwrot i punkt przyłożenia. Czyli można powiedzieć, że wielkość skalarna jest wartością liczbową, czyli tak zwanym modułem. Jak na pewno albo wiecie, albo dowiecie się z matematyki. A wielkość wektorowa określona jest przez wartość liczbową, kierunek, zwrot i punkt przyłożenia.
Czyli wielkości skalarne to takie, które możemy przedstawić samą liczbą, no na przykład temperatura, tak? Mamy temperaturę 25 stopni Celsjusza na przykład. No nie ma kierunku temperatury, tak? A wielkość wektorowa to taka, która oprócz wartości, czyli to samo co ma skalar, ma też kierunek i zwrot i punkt przełożenia. Na przykład prędkość samochodu jadącego, nie wiem, tam 100 km na godzinę musi mieć określony kierunek ruchu. Na przykład, że porusza się, nie wiem, na wschód. Przykłady wielkości, no to wielkości skalarne to jest na przykład masa w kilogramach, temperatura w kelwinach, czas w sekundach, energia w dżulach czy ciśnienie w paskalach. Natomiast wielkości wektorowe to oczywiście przemieszczenie w metrach, prędkość w metrach na sekundę, przyspieszenie w metrach na sekundę kwadrat, siła oczywiście w newtonach, czyli kilogram razy metr na sekundę kwadrat, no czy już takie bardziej skomplikowane, na przykład moment siły newton razy metr. Użyłem specjalnie tylko i wyłącznie wielkości fizycznych związanych z mechaniką. Dobra, i przechodzimy dalej, czyli mamy przykłady omówione. Przechodzimy dalej i pojawia nam się już rachunek. Rachunek skalarny jest dość prosty, bo są wartości, natomiast rachunek wektorowy jest czymś nowym. I możemy powiedzieć, że tak, generalnie wektory możemy rozkładać na składowe, tak? Czyli mamy tutaj taki przykład, mamy wektor A, tak, który tutaj jest oznaczony na czerwono i on ma składową Y-ową tutaj mamy tą Y-ową, tak, mamy składową Z-ową do góry i mamy składową X-ową. De facto w bok, no bo to jest w trzech wymiarach. I ten wektor A, proszę zobaczyć, że on pada właśnie tutaj i to jest suma tych trzech składowych, czyli możemy rozkładać wektory na składowe. I tutaj jest też pokazany rysunek dokładnie taki sam, razem tutaj dodatkowo z kątami. Dlaczego wstawiłem dwa rysunki praktycznie tego samego? No bo jeżeli ktoś widzi przestrzennie, no to tutaj już myślę, że zobaczy. Jeżeli ktoś to widzenie przestrzenne jeszcze widzenia przestrzennego nie ma dobrze opanowanego, to tutaj ten rysunek z kolei pokaże mu Jak to wygląda i z czego to wynika. Oczywiście dwa wektory, które rysujemy w 2D, no, tworzą trzeci wektor, tak? Czyli nie muszą to być trzy wymiary. Trzy wymiary to jest, narysowałem po to, żeby było jasne, że w trzech wymiarach to też wektor rozłożymy na składowe, tylko że nie x, y, tylko x, y i z. Dobra. Co możemy zrobić z wektorami? Oczywiście możemy je dodać i tutaj mamy taki przypadek, kiedy mamy wektor A, tutaj mamy wektor A, tak? Mamy wektor B. One są skierowane w tym samym kierunku, mają ten sam zwrot. Czyli wektor C będzie miał ten sam kierunek i ten sam zwrot, ale jak policzymy C, oczywiście dodamy A i B. Tylko musimy punkt przyłożenia B dołączyć do punktu, do końca wektora A, ale końca, a nie początku. Mamy tutaj drugi przypadek, kiedy mamy sytuację, że wektor A mamy tutaj taki długi i wektor B mamy skierowany w drugą stronę. Jeżeli chcemy otrzymać D tutaj, ten wektor, no to musimy oczywiście od A odjąć B. Odjąć, bo jest wektor skierowany w drugą stronę, czyli to jest dodanie dwóch wektorów, przy czym wektor A ma przeciwny zwrot do wektora B i wychodzi krótszy tym samym wektor D z sumowania wektora A i B, bo B musimy wtedy podać z minusem. Mamy kolejny przykład, gdzie mamy wektor A, tak, w prawą stronę i mamy wektor B, tak? I teraz A dodać B, tylko że B ma przeciwny zwrot, będzie też wektorem C. Będzie bardzo podobny przypadek do tego, natomiast tutaj odejmowaliśmy wektor, od A odejmowaliśmy B, natomiast tutaj dodajemy wektor B, który ma przeciwny zwrot. I tutaj mamy jeszcze inny przypadek, czyli mamy wektor A, mamy wektor minus B, ale wartościowo tylko. I tutaj proszę zobaczyć, że mamy sumę tych wektorów, pomimo tego, że jest minus B, bo to jest tylko wartość. Jest to dość dziwne i skomplikowane, natomiast tutaj polecam oczywiście poćwiczyć sobie zadania z wektorów Zweryfikować swoją wiedzę w tym temacie poprzez ćwiczenia na przykładach, które są na przykład w książce, na przykład w zbiorze zadań. Jeżeli będziecie mieli jakiś kłopot z jakimś zadaniem, to zapraszam oczywiście do komentowania albo do komentarza. Tu jeszcze słowo wyjaśnienia oczywiście, jeżeli sobie to nazwiemy, że to jest 1, to to jest dodawanie. Tutaj mamy przykład odejmowania dwóch wektorów. Tutaj mamy dodawanie z przeciwnym znakiem B i tutaj mamy odejmowanie z przeciwnym znakiem B. No i tak to wygląda. Dobrze, czyli mamy dodawanie, mamy odejmowanie, mamy jeszcze oczywiście metodę równoległoboku przy dodawaniu. Metoda oczywiście tak zwana wieloboku, łańcuchowa. I te dwie metody tutaj nie będę tego umieszczał. One są dość, może inaczej, może metodę równoległoboku przedstawię. Mamy jakiś wektor A, mamy jakiś wektor B. Wtedy, jeżeli chcemy dodać A, dodać B, a tutaj nie mamy już tego samego kierunku, tak jak mieliśmy w tym przypadku, tylko mamy inny kierunek, no to przesuwamy równolegle ten wektorek tutaj, ten wektorek A przesuwamy tutaj, tak, mamy tutaj takie miejsce i tutaj rysujemy sobie wektor i to będzie wektor C i to będzie suma tego wektora. To oczywiście jest metoda równoległoboku. Polecam stosować praktycznie wszędzie, szczególnie przy siłach. Metoda równoległoboku sumowania, tak? Czyli suma dwóch wektorów A plus B równa się C i to jest metoda równoległoboku. Ja zwykle używam równoległoboku, nie używam metody trójkąta. Jeżeli oczywiście ktoś chce liczyć metodą, czyli sumować metodą trójkąta, to oczywiście jest to dobra metoda, natomiast ja ze swojej strony staram się zawsze stosować metodę równoległoboku. Dobra, i mamy jeszcze coś takiego jak iloczyn wektorowy. Iloczyn wektorowy tutaj oznaczamy to takim x-em, tak? Czyli mnożymy wektor A razy B. Wektor A razy B, czyli tutaj to równa się C i to jest ten wektor, który nam powstaje. Tutaj mamy natomiast Pokazanie wartości tego wektora C, czyli to jest A razy B razy sinus kąta pomiędzy A i B. Pomiędzy A, B. Tak? Tak. I tutaj mamy dwa przykłady. Tutaj mamy pierwszy przykład. Co się dzieje, kiedy chcemy pomnożyć wektor A? Tutaj zobaczmy, tak, tutaj jest jego strzałka i B. Tutaj mamy B. Wtedy stosujemy regułę prawej ręki. Jeżeli chcemy pomnożyć A razy B, wektorowo oczywiście, czyli dwa wektory chcemy pomnożyć przez siebie iloczynem wektorowym, bo iloczyn skalarny, to też przypominam, tutaj byśmy mieli cosinus. To jest iloczyn skalarny. Ale sinus theta to jest wtedy, kiedy mamy iloczyn wektorowy, więc stosujemy metodę prawej ręki. Wyciągamy palce w kierunku wektora A. Następnie zginamy je lekko w kierunku wektora B, a kciuk wskaże nam kierunek i zwrot wektora C. Wartościowo to oczywiście musimy pomnożyć A razy B razy cosinus tego kąta tutaj, tak? I wtedy możemy narysować śmiało wartość tego wektora C. To tutaj długość oczywiście oznacza wartość, i to jest równe A razy B. I teraz drugi przypadek, kiedy mamy B razy A, czyli ułożenie A i B jest takie samo, tylko proszę zauważyć, że musimy zastosować regułę prawej ręki w ten sposób, że w stronę wektora B układamy palce i naginamy je, takie zginamy, żeby były w stronę wektora A. To powoduje, że kciuk wskaże nam kierunek i zwrot wektora, który uzyskujemy jako iloczyn tych dwóch wektorów i ten kciuk będzie skierowany w dół. No, możecie sobie to przećwiczyć i to proponuję wielokrotnie, bo iloczyn wektorowy jest wykorzystywany w bardzo różnych obszarach fizyki, nie tylko. Jest to mechanika.
Więc jest no, działaniem bardzo, bardzo rozpowszechnionym w fizyce i powinno się je robić naturalnie. Jeszcze jedna rzecz. Jeżeli mielibyśmy A i B w płaszczyźnie kartki, to wtedy C, ten wektor, wyjdzie nam albo tak, że będzie tak w tym przypadku, będziemy go oznaczać tak, albo tutaj. To jest sytuacja, kiedy ten wektor C wchodzi nam do kartki. Wchodzi do kartki, a tutaj wychodzi z kartki. Tak, żeby to jak najłatwiej zrozumieć, no to oczywiście ćwiczenie. Natomiast samo oznaczenie łatwo zapamiętać, bo to jest tak, jakby strzała leciała do nas i widzimy tylko ten szpikulec tej strzały. Natomiast jak strzała leci od nas, no to widzimy jej zakończenie, czyli taką strzałkę, taki krzyżyk. I tak to rysujemy. Czyli jeżeli byśmy mieli taką sytuację, że narysujemy sobie A i B, tak? A i B w drugim przypadku będziemy mieli A razy B, tak? I to będzie w płaszczyźnie, czyli tutaj mamy płaszczyznę, no to wektor, tak, z reguły prawej ręki wejdzie nam w środek tutaj, w monitor, w który patrzycie, w środek. Czyli tutaj musimy to oznaczyć właśnie w ten sposób, tak? Jeżeli mielibyśmy taką sytuację, że mamy tutaj, odwróciłem wektory specjalnie, tylko proszę nie pogubcie się, żeby przećwiczyć B, czyli w tej chwili, jeżeli to jest B razy A, to mamy w tą stronę, to możemy sobie strzałkę oznaczyć. Wtedy mamy do góry, ten wektor wychodzi z ekranu, tutaj wychodzi, to mamy tak oznaczone. Tu oczywiście jest w 3D, tutaj jest w 2D. Dobra. To mamy, to mamy, to mamy. Chyba mamy komplet zatem. No to jeszcze trochę ciekawostek. Ciekawostki. No to nawigacja GPS.
Jeżeli podróżujemy samochodem, biegniemy, czy jesteśmy w ruchu, to pozycja nasza określana jest za pomocą wektorów prędkości i położenia. To nie jest tylko wektor położenia, ale także prędkości. Kolejne takie zastosowanie w życiu codziennym, taka ciekawostka, to jak w ogóle piloci analizują działające siły na samolot, no to analizują właśnie wektory prędkości powietrza, wiatru i sił nośnych. Siły nośne już nie są takie łatwe, natomiast no, piloci zwykle umieją je bardzo szybko liczyć i bardzo szybko przewidywać coś, co się dzieje. Oczywiście mają dane z przyrządów, więc nie jest to jakoś mega skomplikowane. Natomiast i tak, i tak, żeby dobrze odczytywać siły działające na samolot, to muszą odpowiednie wartości szczytać i odpowiednio policzyć. Oczywiście no, samoloty nowoczesne mają już wyliczone te wartości, wskaźniki mają elektroniczne i pilot może je sobie śledzić, już policzone wartości, no ale kiedyś piloci sobie musieli policzyć te wartości. No, jeżeli chodzi o rachunek wektorowy, no to on jest szczególnie, szczególnie obecny także w grach komputerowych, gdzie podczas tworzenia oczywiście wektory są używane do określenia ruchu postaci i tak zwanej fizyki w grach. Gdzie jeszcze są używane wektory? Wektory są używane no, przede wszystkim jeszcze w matematyce oczywiście. I to jest szczególnie w algebrze liniowej i tam jest tam praktycznie cały czas działamy na wektorach albo na tensorach. Ok. Czy coś jeszcze? Myślę, że to jest komplet informacji, które chciałem przekazać. Tak jak wspomniałem na poprzedniej lekcji, na tej też wspomnę raz jeszcze, to jest pewnego rodzaju podsumowanie tych informacji, które otrzymacie w szkole, na lekcji lub zapoznacie się z tymi informacjami z książki. No jest to przedstawione troszkę w inny sposób, może dla części osób będzie on bardziej zrozumiały i będzie pewnego rodzaju podsumowaniem wiedzy. Natomiast z mojej strony ważne jest, żebyście zrobili sporo zadań. Jeżeli chcecie się tego nauczyć, żeby weszło wam w krew, działanie na wektorach, no to rekomenduję zrobienie naprawdę dość dużej liczby zadań, szczególnie na dodawanie, odejmowanie, składanie na składowe. No i kluczowe jest przećwiczenie iloczynu wektorowego. Jeżeli będziecie mieli do mnie jakieś pytania w tym temacie, to śmiało proszę zgłaszać takie pytanie albo niezrozumienie w komentarzu. Jeżeli będziecie chcieli skontaktować się ze mną i o coś zapytać, to śmiało. Dane kontaktowe są umieszczone na górze po prawej stronie. I dzięki serdeczne zatem za dzisiaj i do usłyszenia niebawem. Cześć.